Zapraszam do subskrypcji mojego kanału i kliknięcia dzwoneczka. Dzięki temu będziecie dostawać powiadomienia o nowych filmach. Zobaczcie, przyjechałem na karasie, jaka piękna wzdręga wzięła. O, parę żywczyków udało się złowić. Jak dobrze policzyłem, chyba 14 lub 15 sztuk. Jutro będziemy atakować na szczupaka. Bynajmniej spróbujemy jakiegoś złowić. Siemanko wszystkim, z tej strony Hunterfishing, Plener z wędką. Znajduję się dzisiaj nad Dybanką w Gostyninie. Przyjechałem sobie tutaj troszeczkę posiedzieć. Jest piękna pogoda, słoneczko świeci. Wiaterek troszeczkę wieje, ale to jeszcze jest do przeżycia. Ogólnie byłem dzisiaj od samego rana na Liszynie nad Wisłą. Sporo ludzi, naprawdę dużo ludzi. Sporo łódek, ale nic tam się nie dzieje. Wiadomo, duża, wielka woda otwarta, wieje jak cholera. Szybko się stamtąd zbyłem. Przyjechałem sobie właśnie tutaj na Bratoszewo i tutaj spróbuję coś połowić. Jedną wędeczkę mam rzuconą na żywca, a drugą standardowo na koszyczek. Jak na razie dopiero wyrzuciłem zestawy i czekam. Jak tylko jakaś rybka wyjedzie, to zaprezentujemy. Od poniedziałku już ma być piękna pogoda, w sumie od dzisiaj jest. Ale jutro ma być 24 stopnie. We wtorek ma być to samo. W środę ma być troszeczkę chłodniej. Ale chyba już idzie do nas to ciepło. To afrykańskie ciepło. Mam nadzieję. Ryba się może w końcu już ruszy, jak ta woda się nagrzeje. Chyba wszyscy już mają taką nadzieję. Mamy pierwszą rybkę. A nie na szczupaka. Na żywca. Zaraz będziemy ciąć to.
Siedzi. Taki maluszek będzie żył. Troszkę się wciął za głęboko, ale dałem radę go odhaczyć. Poszedł. No, jest sympatycznie. Jeden szczupaczek już wyjechał mały. Czekamy teraz na następnego. Mam nadzieję, że jakiś jeszcze wyjedzie. A z białych ryb to same małe płotki. O ze 4, 4 albo 3. No, dzisiaj to już się raczej nic nie wydarzy. Dochodzi godzina 3. Wędkarze wszyscy się pozwijali. Może i by się coś wydarzyło pod wieczór, ale ja tak długo nie będę tutaj siedział. Jeszcze może pół godzinki, godzinkę i się zwijam do domu. Ile można od samego rana na rybach. Najpierw na Liszynie 2-3 godziny. Tam troszeczkę od rana zmarzłem, przewiało mnie strasznie. Fajnie, bo byłem tam ostatnio 3 tygodnie temu, strasznie wysoko woda stała. Leszcze się tarły przy brzegu. A dzisiaj już fajnie było, tak z dobry metr woda opadła. Wędkarze od groma, pełno łódek, pontonów, jachtów. I wszyscy na szczupaka polowali. Ale nie widziałem, żeby ktoś tam coś wyciągał.
Jest pan youtuberem? Dzisiaj z Przemkiem żeśmy przyjechali sobie na Wisłę, dokładnie Zalew Liszyno. Pokażę wam coś fajnego. Jak się pięknie leszcze spławiają. Tylko muszę po cichutku podejść. Pięknie chodzą. Aż się gotuje woda. Tu przed chwileczką, bo tu w trzcinach przy brzegu piękny leszek siedział. O, aż się woda gotuje. No, pięknie, pięknie. Mamy rybkę.
Dawid ciągnie rybę. Pierwszą.
Tam dumbbellsika. Dumbbell o smaku kukurydzy.
Zobaczymy, czy ją wyciągnie.
Dobrze wpięte.
Coś tam się wiruje.
Ale patrz, to jest do 120 gram. Kijek i zobacz, co się z nim dzieje.
Jak mu nie pójdzie w krzaki, to może wyjmie. <clears throat> Bo tam ma krzoczyska.
Patrz, puścił.
Poszcz. <laughs>
Ja pierdolę.
No i huk.
Zobacz, kulki nie ma.